Szczęść Boże!
Cześć.
Z tej strony ksiądz Maciej Głębocki.
I Wojtek Zybała.
Witamy Was w naszym nowym projekcie, na naszym nowym kanale. Chcemy nazwać ten kanał Genoito, drugie dno. A dlaczego tak chcemy nazwać ten kanał? Dlatego, że Maryja tak powiedziała na samym początku, w momencie zwiastowania, wtedy kiedy Jezus przyszedł na świat. Dlaczego to jest ważny moment w historii świata?
Tak jak opisuje to święty Jan Ewangelista w swojej Ewangelii, już w pierwszym rozdziale, Jezus jest słowem odwiecznym, które wypowiada Ojciec, stwarzając świat, i też przez Niego cały świat zostaje stworzony, ale to słowo też staje się ciałem, zamieszkuje między nami, staje się jednym z nas i przez to jest też obecnym w świecie. Dlatego poznając te słowa takie po prostu ludzkie, słuchając tego, co takie nasze zwyczajne, możemy też poznawać to słowo, które jest odwieczne, to słowo, które po prostu jest wcielone, czyli samego Pana Jezusa.
Co konkretnie chcemy robić? Chcemy y, słuchać różnych piosenek y, i w tych różnych piosenkach chcemy znajdywać y, drugie dno, jakieś, jakąś głębię większą, bo wierzymy, że jak Pan Bóg stwarzał świat, też wypowiedział słowo niech się stanie, tak jak Maryja, niech mi się stanie, to Bóg niech się stanie i wtedy z niczego staje się wszystko i to wszystko jest dobre. I my chcemy w tym wszystkim, co jest dobre, znajdywać, znajdować te, te dobre rzeczy. Tak, żebyśmy mogli na tych dobrych rzeczach się oprzeć i żebyśmy mogli znaleźć to, to jedno, jedyne słowo właśnie Ojca, też, też Jezusa jakoś w różnych, w różnych słowach. Dlatego nazwaliśmy to drugie dno. Na czym, na czym to będzie polegać w praktyce? Będziemy brali jakąś piosenkę, z niej będziemy wyciągali jakiś może fragment, może całą piosenkę i będziemy szukać tam różnych odniesień do, do Pana Boga, do, do życia jakiegoś duchowego, do życia duszy, do jakiegoś rozwoju takiego chrześcijańskiego, do tego, co jest gdzieś w tradycji Kościoła, co, co w nauce Kościoła jest ciekawe, czym się żyje, do powołania, do świętości i będziemy jakoś o tym rozmawiać sobie, bo my jesteśmy takimi zapaleńcami. Zgadaliśmy się ze sobą, z Wojtkiem, że lubimy słuchać piosenek i w nich odkrywamy czasami te, te drugie dna. I teraz jeszcze powiedzmy chwilę o tym drugim dnie albo o drugich dnach. O co w tym chodzi?
Tak, ta nazwa nasza drugie dno ma też inne właśnie znaczenie, drugie dno.
Drugie dno.
Do, do, dokładnie. Bo jeżeli mówimy o liczbie mnogiej, czyli drugie dna, to właśnie możemy powiedzieć, że odkrywając to słowo, którym jest Jezus, odkrywamy swoje drugie D N A, którym właśnie jest to D N A Chrystusa, tak jak mówi święty Paweł, że już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus i dalej prowadzę życie w ciele, ale też pozwalam Panu Bogu w sobie działać i wtedy takie drugie D N A też staje się po prostu w nas obecne.
Tak, czyli jak to papież Benedykt szesnasty kiedyś powiedział, nie jesteśmy jedynie jakimś zlepkiem atomów krążącym we wszechświecie, który powstał jedynie w wyniku jakichś ślepych sił ewolucji. Nie, jesteśmy stworzeni przez ten rozum Boży, przez ten, przez tę wolę miłującą Boga, która nas powołała do istnienia. Pan Bóg po prostu nas chciał, żebyśmy tacy wspaniali tutaj się pojawili, tacy umiłowani, tak stworzył nas cudownie i dlatego tadam, jesteśmy na tym świecie. I na tym właśnie Słowie Bożym, na tym Słowie, które jest, które jest piękne, które jest życiodajne, my chcemy budować, chcemy odnajdywać to, to Słowo Boże, jakieś odniesienia do tego Słowa w różnych miejscach, gdzie może na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że, że tego Słowa gdzieś nie ma. I tu nie chodzi o to, że chcemy na siłę teraz przekształcić te piosenki na to, że nie wiem, Sanah czy Dawid Podsiadło śpiewa o Panu Bogu. Nie, nie. Wiemy, że tak prawdopodobnie nie jest, że oni śpiewają o Panu Bogu, ale my się chcemy tego doszukać, taką trochę nadinterpretację zrobić. Nie chcemy na siłę ochrzcić, ale chcemy odnajdywać to, co dobre, bo wiemy, że Pan Bóg może działać też i w ten sposób. A co mu tam? On jest wszechmogący. Niech działa.
Tak, i właśnie chodzi o to, że nawet w tych tekstach, które właśnie nie są wprost chrześcijańskie, jakieś tam katolickie, kościołowe, byśmy powiedzieli, jednak są takie właśnie okruszki, takie ziarenka, gdzie odkrywamy też dobro i, i piękno, bo, bo jeżeli wierzymy, że no właśnie tym największym dobrem i pięknem jest sam Bóg, to też to, co jest dobre i piękne, co odkrywamy właśnie w świecie, w kulturze, w piosenkach, w kinematografii, w poezji, to właśnie pochodzi od Niego. Dlatego też szukając tego wierzymy, a my mamy nadzieję, że, że też poznajemy też i zbliżamy się do, do samego Boga.
Myślę, że to będzie taka wspaniała przygoda. Zapraszamy Was do naszego świata. Wyruszamy w podróż.